Cześć wszystkim. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć co nieco o moim sprzęcie. Właśnie wybiło mi 4000 przebiegu. Myślę, że to już można cokolwiek powiedzieć sensownego o tym maxi skuterze. 350, silnik znany z innych modeli Zontes. Występuje chyba w każdej jednostce 350, taki sam jest, z tego co wiem, co się dowiedziałem. Nie psują się, nie, są chwalone, ogólnie są chwalone przez użytkowników, jakichś zażaleń, jakichś tam chorób wieku dziecięcego nie mają. 37 koni i 38 momentu obrotowego. Powiem Wam, że ja jako 100-kilogramowy facet, 183 cm wzrostu, czuję się na nim mega wygodnie. Spokojnie mogę nogi do przodu rozsunąć, żadnego kłopotu z tym nie ma. Nogi do przodu w dwóch pozycjach, wygodna pozycja co do samej jazdy. Jeśli chodzi o samo wyposażenie, co my tu mamy? Podgrzewanie manetek 3-stopniowe. No, odpalimy sobie go. Kluczyk. Mamy tu takie fajne miejsce na kluczyk. O, to jest pastylka, czyli kluczyk zbliżeniowy. Ja sobie go tutaj zawsze trzymam. Ok, jak widzicie, nie wiem, czy będzie widać, 4000. Trzystopniowe podgrzewanie manetek, fajnie działa. Co do jeszcze takich elektrycznych rzeczy, mamy tu szybę elektryczną w dwóch pozycjach. W maksymalnej pozycji, czyli przy prędkości około 120 km na godzinę, no szumi. Jest po kasku uderzenie, przydałoby się tu mini deflektor jeszcze mały, dosłownie na 2, na 20, no jakie 20, z 5 centymetrów i byłoby całkiem w porządku. Mamy tu tak, a jeszcze dodatkowo hamulec postojowy. Możemy sobie fajnie zatrzymać skuterek. Hop. Działa to mega, mega w porządku. Dwa tryby jazdy, ekonomiczny i sportowy. No ja tylko na sportowym jeżdżę. Ekonomiczny lekko go dławi z mocy, jakby ten ruch manetki jest o wiele dłuższy i spokojniejszy. Co jeszcze? Elektrycznie otwierana pokrywa wlewu paliwa. Co do spalania to za chwilę Wam powiem. Mamy tu jeszcze świecisko.
Spokojnie wchodzą dwa kaski, z tym, że jeden kask duży, a drugi kask musi być już mniejszy. To musi być jakaś eska, gdzie układamy ją w tym miejscu, no ale jak widać, to jest tego miejsca tutaj. Tu jest naprawdę zakupy czy cokolwiek, gdzieś jedziecie, coś zabrać ze sobą, żadnego kłopotu nie ma. Na wysięgniku lampka jest, podświetlenie, no klasa, no jeszcze zestaw narzędziowy, tutaj Zontes dodaje. No ja mega, mega chwalę. Dodatkowo macie schowki. Tu macie schowek, nie wiem, czy to będzie widać tak mega głęboki. Ja tu rękę wkładam, całą. Tam spokojnie, jak widzicie, apteczka, narzędzia, jakieś siatki, instrukcja obsługi. I tu macie naprawdę sporo miejsca. Drugi schowek idzie otworzyć tylko w momencie, kiedy mamy kluczyk zbliżeniowy obok siebie. Inaczej on jest po prostu zamykany. Tu też zestaw naprawczy do opon. Dodatkowo tutaj mamy dwa gniazda. USB-C i USB zwykłe. 4 ampery. Te zwykłe C daje. Więc mega fajnie, szybko idzie naładować telefon. Ok, on się blokuje przy włączeniu, to już jest niedostępne. Czy jak chcecie coś zostawić, jakiś telefon, to polecam w tym zostawiać. Co jeszcze? Tutaj mamy, jak widać, już podłączone jedno zwykłe USB. Stosuję je zawsze do podłączenia telefonu. Spokojnie ładuję telefon przy GPS-ie. Idzie naładować do 100%, czyli nadąża ta ładowarka, choć jest słabsza, około 2 A podaje, ale mimo wszystko tak nadąża. Tu mamy taką zaślepkę, którą tu można montować po prostu uchwyt na telefon. Co jeszcze? Przede wszystkim z takich jeszcze takich wyposażeniowych wydaje mi się, że to będzie wszystko. A, tak, jeszcze. Mamy tutaj czujniki TPMS. Nie wiem, czy będzie widać. Tak, mamy tutaj 2,4 bara, 2,6 z tyłu, czyli czujniki nam podaje. Mamy możliwość co do samego systemu zmiany ustawień widoku. Wyścig, coś w tym stylu. Jeszcze dodatkowo jest casual, taki wyścig, hop i dodatkowo street. Więc dla każdego coś się znajdzie. To jak lubi, to się może pobawić. No nie wszyscy producenci dają takie możliwości, żeby tu pozmieniać sobie widoki. Mega fajna sprawa akurat z tym. Ja akurat jeżdżę ostatnio na Simple. No więc tak. Światła są do ustawienia. Same światła na pewno trzeba ustawić, bo bazowo świecą blisko.
Trzeba ściągnąć całą czachę i dostać się do ustawień. No jest to w instrukcji wszystko pokazane, więc da się to zrobić. Długie światła to już w ogóle, to już jest tragedia, one świecą gdzieś, nie wiem, po znakach, gdzieś tam po niebie, więc one też były do zmiany, trzeba było zmienić ustawienie. A jeszcze jedna rzecz, jeżeli byście mieli ładować akumulator, to da się ładować akumulator tutaj przez tą wtyczkę, tam z tyłu. Tam nie będzie widać. Można ładować bezpośrednio akumulator z kabla, Zontes dodaje dodatkową ładowarkę do tego. Teraz tak, może coś o eksploatacyjnie. Jeśli chodzi o spalanie, przy mojej wadze 100 kg wynosi one 3,5 litra. Przy jeździe do 120-130 licznikowego. Więc nieźle da się czwórkę po mieście, czwórkę jak taka dynamiczna jazda, to około 4 litrów nam tutaj wypije. Co do samego licznika, duże przekłamania. Przy prędkości realnej GPS 115 licznik już pokazuje około 130. Więc tam idzie nam to trochę, Zontes nas tu oszukuje z prędkością, katalogowo 129 maksymalna, więc licznikowo około 150-146 idzie wyciągnąć na nim, sprawdzane. Tak, regulacja zawieszenia przedniego nie istnieje, z tyłu można zmienić zawieszenie, jest na najcięższej nastawie, czyli najbardziej twardo. No to przy mojej wadze tak. Jak pracuje? No jest to mój pierwszy maxi skuter, wcześniej jeździłem na motocyklach przez 15 lat, więc no, inne odczucia są jazdy. Jeśli chodzi o taki mega płaski asfalt fajnej jakości, to super to płynie. Przy jakichś nierównościach poprzecznych zaczyna się już kłopot, już nie nadąża. Widać, że to jednak to nie jest zawieszenie motocyklowe, że ten wahacz z silnikiem tutaj walczy. Przy jeździe z pasażerem fajna, fajna kanapa, mega mięciutka. O, pokażę Państwu. Tak. O, mega fajna, miękka kanapa. Tu tak samo jest oparcie fajne na odcinek lędźwiowy. Idzie się oprzeć, nogi do przodu wrzucić. A może sobie usiądę, pokażę. Wsiadamy. O, nogi do przodu. Pozycja jest kierownicza, więc można jeździć tak, tak. Ja przypominam 183 cm, nie? Więc tu z tego mamy chyba wszystko. Co tu jeszcze muszę robić? A, przede wszystkim na pierwszy strzał poszły opony do wymiany. Z tego co dobrze kojarzę, to producent wrzuca tu CST, opony chyba CST, one się tak nazywają. Chińskie opony, więc wymienione, od razu wymienione Angelki skuter. Polecam, kleją fajnie, nic się nie dzieje.
Przyspieszenie samo w sobie te 37 koni mega dobrze ciągnie. Jeśli chodzi o jazdę w mieście, tak do 70-80 naprawdę no niektórzy są pewnie zdziwieni, że skuter może tak działać i tak jeździć, bo dużo kierowców, ja tak znajomych też myśli, że to jest 125, no bo jak tu widać te znaczki 350E, no nie widać tego. Tu mamy jeden znaczek i tak, lampy diodowe. Tutaj mamy światła mijania i niebieską poświatę, ale ona jest ledwo co, no nie będzie widoczna w takim słońcu. Handbary przydają się w chłodne dni. Tak, co jeszcze? To jest genialny patent. To jest naprawdę, to jest genialny patent od Zontesa. Bierzemy kierowcę, nie chcemy, hop. Co do samego serwisowania. Pierwszy przegląd po 1000 km. Kolejne są według Zontesa, bo to też jest dziwne, po 4000, a w instrukcji mamy, w sumie w gwarancji mamy co 5000, więc tutaj importer wrzuca całkiem inne przebiegi, że dopiero po 5000, co 5000 mamy przegląd, koszt przeglądu jakieś 500-600 zł, zależy gdzie będziemy działać. Teraz sobie go odpalimy. No. A jeszcze bym zapomniał. Dynamiczne kierunkowskazy, też fajna sprawa. Jeszcze zobaczymy światło z przodu. Z przodu mamy tutaj migacz, a zresztą czekaj, włączymy awaryjne, co będziemy tutaj od razu na bogato pójdziemy. O, tak się prezentuje z przodu. System ABS oczywiście musi być, kontrola trakcji też jest. W samym menu tu możemy tutaj wszystko pozmieniać sobie, bo tego też nie pokazałem. Mamy tu menu, możemy sobie tak, połączenie z telefonem, możemy tu ściągnąć sobie aplikację. Jasność, jaka ma być, automatyczna, czarna, jasna. Jasność, tutaj mamy stopnie jasności, połączenie Bluetooth, czujniki, czy działają, czy są połączone, czy pokazują poprawnie. Tu mamy kontrolę trakcji, czas, jednostka, język, no informacje i to wszystko. I w sumie wracamy znów do interfejsu, nie? Czyli mamy tutaj znów tego Ogólnie, jeśli chodzi o cenę, te 22 tysiące, porównywałem go z Kymco, z Hondą, no gdzie trzeba było dorzucić co najmniej też 10 tysięcy, no 8-10 tysięcy trzeba było dorzucić do tamtych motocykli. Kupiłem go w ciemno, tak naprawdę na podstawie tutaj <laughs> opinii z YouTube'a, które widziałem. Nie żałuję. Na dzień dzisiejszy nie żałuję. Fajny sprzęt do miasta, ale też do dalszej turystyki. Na strzał robię nim, zrobiłem z nim w zeszłym tygodniu 300 km. Schodzę, nic się nie dzieje, tyłek nie boli. Naprawdę ja jestem zadowolony. Zadowolony. Wiadomo, że to nie będzie oddawać mocy tak jak motocykle, których już no miałem, Tracera miałem ostatnio, więc to jest w ogóle inna skala mocowa. Jednak nie ma wstydu, spokojnie da się utrzymać prędkość 100-120 km na godzinę poza miastem. Pełna kulturka, wiadomo, przy wyprzedzaniu trzeba już trochę się zastanowić, pomyśleć, poczekać aż chwilę będzie czasu na to. Jednakże da się mimo wszystko fajnie nim. O, on chce tutaj. Tak, ma jeszcze czujnik na stopce. Można go wyłączyć stopką. Od razu automatycznie gaśnie nam już ten. Podświetlane guziki, bo tego też tego nie będzie widać. Można i tutaj wyłączyć całkowicie oświetlenie. To jakby ktoś pytał, tempomat. Prosty, łatwy tempomacik. Hop, blokujemy sobie manetkę. Chcemy go wypuścić, pyk. Jakby ktoś chciał, to tam niech w komentarzach dopyta, to powiem co, jak to wygląda, jak to działa. Chyba wszystko. Chyba wszystko. No jak jakieś pytania się pojawiły, śmiało pytać w komentarzach. Podpowiem. Wiem, że gdyby się pojawiła 500, bo widziałem, że Zontes pokazał na targach 500, to ja bym wziął w ciemno. Wydaje mi się, że cena też byłaby około maksymalnie 30 tysięcy. To 500 byłaby do wzięcia. Tu się nic nie dzieje, jedynie co oleję benzynę i zmieniłem olej na pierwszym przeglądzie przy 1000 km. I poza tym nic. Benzyna, żadnych błędów, żadnych jakichś tutaj wycieków z silnika. Silnik suchutki, nic nie ten, można jeździć. A dodatkowo jeszcze teraz widzimy mega fajna rzecz. Jak mamy możliwość bez kłopotu, nie znam tam kombinowania, po prostu tylko od razu sobie podkładamy i pompujemy koło do odpowiedniej wartości. Spoko. Dostęp do filtra mega fajny. Już pokazywali, tu ściągamy hop hop i jesteśmy w filtrze. No wiadomo, że na razie ja tego robić nie będę. Dopiero na przeglądzie, ale kiedyś gdyby ten sprzęt został, to jak najbardziej tak. No. Dobra, jakby coś było, jakby coś, jakieś pytanka pisać. Dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.